Cześć widzowie! Dumbledore jest bardzo wyjątkowym czarodziejem, który raz bezpośrednio ocalił świat, a raz pośrednio przez Harry'ego Pottera. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Albus Dumbledore jest najpotężniejszym czarodziejem. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Dumbledore był jedynym czarodziejem, który mógł uratować świat przed mocą Grindelwalda, tocząc wówczas największy magiczny pojedynek w historii, przy czym Voldemort mógłby tylko pomarzyć o mocy Gellerta i będąc starym i dużo słabszym, Dumbledore wciąż dominował w walce z odrodzonym Voldemortem, musząc przy okazji bronić Harry'ego. Jednak dla takiego czarodzieja jak on nawet takie utrudnienie nie przeszkadzało mu w wygrywaniu z Lordem Voldemortem. Dumbledore był niezwykle utalentowanym czarodziejem, posiadającym głęboką wiedzę we wszystkich dziedzinach magii, w których był bardzo biegły, będąc niezrównanym pod względem wiedzy i mocy magicznej, przez co wielu się go bało, uważając go za potwora, ale też za największego czarodzieja, będąc najlepszym uczniem Hogwartu, jaki istniał, od zawsze mając umiejętności wykraczające poza swój wiek i nawet ludzie, którzy go nie cierpieli, przyznawali mu rację, bo w wielu przypadkach bez jego pomocy marnie by skończyli, gdzie nawet Grindelwald przyznał, że Dumbledore jest największym zagrożeniem. Tom Riddle przyznał, że Dumbledore był najlepszym wyborem na dyrektora Hogwartu, pytając, dlaczego nie został ministrem magii, co Albus mógłby zrobić, kiedy chciał, ponieważ miał takie propozycje, zaś ani Voldemort, ani Grindelwald nie odważyli się zaatakować Hogwartu, dopóki Dumbledore żył, z racji, że Voldemort bał się tylko Albusa, a Hogwart dzięki Dumbledorowi był uważany za najbezpieczniejsze miejsce w całym czarodziejskim świecie, z czego walcząc z Voldemortem nawet nie chciał go zabić, tylko chciał go odpędzić. Miał taką wiedzę i zrozumienie magii, że szanowali go tacy czarodzieje jak Bathilda Bagshot, Nicolas Flamel i Adalbert Waffling, którzy byli wybitnymi uczonymi, przy czym Dumbledore był geniuszem, analizując magię po dotknięciu przedmiotu czy ułożeniu ręki przeciwnika, bez wysiłku obchodząc mechanizmy obronne Voldemorta, zaś jego inteligencja jest dobrze widoczna dzięki jego strategicznemu geniuszowi, będąc zdolnym do obmyślania bardzo skomplikowanych planów, jak na przykład zabicie Voldemorta przez Harry'ego pociągając za sznurki, co było niemal niemożliwe. Był geniuszem w przewidywaniu i manipulacji, którą można określić mianem makiawelistycznej, nawet po śmierci dalej będąc za wszystko odpowiedzialnym, odkrywając też w pewnym momencie, że Voldemort ma horkruksy i co więcej miał on w jednym czasie wszystkie trzy insygnia śmierci, przez co został jej panem, mając również, jakby to nie wystarczało, wyjątkową inteligencję emocjonalną, zdolności dedukcyjne i ogromną intelektualną percepcję, ponieważ przejrzał na wylot charyzmatyczną maskę Voldemorta. Był doskonałym przywódcą, zostając na początku brytyjskim przedstawicielem młodzieży w Wizengamocie, aż w końcu został przywódcą armii Dumbledora, gdzie sam Knot często prosił go o radę w sprawie przebiegającej wojny czarodziejów i chociaż nie wiemy, jak był zaawansowany w czarnej magii, to można założyć, że w jakimś stopniu się na niej znał chociażby w teorii, co jest bardzo prawdopodobne, ale umiał także się przed nią bronić, będąc chyba najlepszym czarodziejem, jeżeli chodzi o walkę przeciwko czarnej magii, walcząc z dwoma największymi czarnoksiężnikami. Dumbledore był zdolny do w zasadzie niemożliwych rzeczy, bo przykładowo zatrzymał wiązkę zabójczej Avady Kedavry Voldemorta i co więcej miał potężnych sojuszników jak Severus Snape, który cały czas zwodził za nos Voldemorta, co znaczy, że Albus przeciągnął na swoją stronę jedną z najlepszych kart, jakie były, bo nawet Voldemort się nie zorientował, przy czym często ludzie byli fanatykami Albusa i potrafili bronić samego jego imienia, kiedy ktoś go obraził.
Podsumowując, Albus Dumbledore wyprzedzał każdą inną osobę na świecie w mocy i wiedzy, chociaż Grindelwald najpewniej był nawet mądrzejszy, ale trochę słabszy w magii, a manipulacje i plany Dumbledora były skonstruowane bezbłędnie, dzięki czemu można powiedzieć, że pokonał Czarnego Pana. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!